Program telewizyjny T V K jeden. Warszawa lat pięćdziesiątych. Zmiany ramówkowe T V K jeden. Ocena pana Krokiecika. Kajzerogradzka cegielnia. Specjalna uchwała Senatu. Przemówienie Wielkiego Księcia Fryderyka. Wywiad z senatorem Fryżo-Krzyżowców. Dobry wieczór Państwu. Warszawa w latach pięćdziesiątych wyglądała bardzo kontrastowo. Fryszar Film Rudiota udało się uzyskać kolorowe zdjęcie Warszawy lat pięćdziesiątych. Dlaczego lat pięćdziesiątych, nie czterdziestych? Bo widać już Pałac Kultury w tle, jeszcze w budowie, dlatego pierwsza połowa lat pięćdziesiątych. Widać to po żurawiu, który wystaje z budynku. Dlaczego miasto jest kontrastowe? Widzimy to właśnie na pierwszy rzut oka dzięki Pałacowi Kultury. Warszawa wtedy zmieniła się w miasto socjalistyczne. Między innymi powstawały takie inwestycje jak Pałac Kultury, czy wyburzono Marszałkowską, co widzimy po lewej stronie. Jednak z drugiej strony ludzie musieli gdzieś mieszkać. Mieszkali w kapitalistycznych i burżuazyjnych kamienicach wybudowanych na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Ich resztki widzimy po prawej. Ta po prawej kamienica w głębi jest dość dobrze zachowana. Ciekawe, czy istnieje do dziś, czy została zamieniona na blok, lub czy w ogóle nie została wyburzona pod jakiś plac, miejsce i tym podobne. Wraz z przełomem listopada i grudnia zmienia się także ramówka programu pierwszego Telewizji Kniaziowskiej. O godzinie czternastej czterdzieści zamiast programu publicystycznego Gość Tele F program rozrywkowy Miś Okienny. O godzinie szesnastej nowy program zamiast fragmentu programu publicystycznego Świer w punkt w grudniu po południu. Następnie o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt program Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. I na ten ostatni program najcieplej Państwa zapraszamy. I dlatego teraz, jako swego rodzaju zapowiedź, czołówka tego nowego programu o Fryderyku. Publicysta Kniaziowskiej Agencji Prasowej przedstawił swoją ocenę pana Krokiecika. Ja jestem wyjątkowym publicystą na skalę Wielkiego Księstwa Królików i nie tak jak każdy oceniam w skali jeden na dziesięć, tylko, e, od zera do osiemnastu i, i oceniam go na jeden punkt na osiemnaście, ponieważ pan Krokiecik dostaje ten jeden punkt za to, że jest sportowy, ponieważ gra w krokieta, ale to jakiś słaby Sport, dlatego tylko ten jeden punkt. Reszta wszystko słabo. Ubiera się źle, bo w ogóle się ubiera, króliki nie powinny się ubierać. Po drugie ma napisane na koszulce Sigma Power, to jest naprawdę żenujące. I co jeszcze najważniejsze, ma bardzo, bardzo dziwny styl życia i często także gada bardzo duże głupoty i rozgłasza je ludziom, przez co oni są bardzo zestresowani. W Kajzerogradzie stworzono miejsce, w którym glina przetwarzana jest na cegły. W zapowiedziach dzisiejszego programu nazwaliśmy to miejsce cegielnią, ale faktycznie nie jest to jeszcze pełna fabryka, taka z pewnością powstanie, przynajmniej tak dziś poinformował na Radzie Miasta prezydent Kajzerogradu. O tym także mówił minister przemysłu z Fryżokrzyżowców. Więc wracając do samego miejsca, są to trzy piece, w którym glina przetapiana jest na cegły. Dzięki temu miasto może już spokojnie i po taniości budować budynki ceglane. Wcześniej było to bardzo utrudnione, ponieważ cegielni w okolicy Kajzerogradu nie była. Najbliższa jest w mieście Szekesfehervar, które znajduje się trzydzieści kilometrów od miasta. Dość kłopotliwe przez niedobre państwowe drogi przejeżdżać było cegłą. Teraz Kajzerograd spokojnie może się rozwijać, jednakże do pełnego luksusu będzie potrzebna jeszcze tyngownia i farbiarnia. W Senacie Wielkiego Księstwa Królików została dziś uchwalona uchwała specjalna, która potępia działania nielegalnej komunistycznej dyktatury Krakowa, która rozwiązała sojusz wojskowy z Wielkim Księstwem Królików. Jest to wielki atak na światową demokrację i początek wielkiej krucjaty ze strony Wielkiego Księstwa Królików, aby uratować cały świat przed komunizmem, powiedział w dniu dzisiejszym w czasie swojego przemówienia minister wojny generał Pikenhaupski. trzystu sześćdziesięciu czterech senatorów zagłosowało za, są to senatorowie demokratyczni, natomiast sześciu antykniaziowskich i antydemokratycznych senatorów imperialistów kniaziowskich po raz kolejny zbojkotowało to posiedzenie Senatu. Przemówienie szanownego wielkiego księcia Fryderyka. Dzień dobry wszyscy drodzy telewidzowie Telewizji Kniaziowskiej. Senat uchwalił dziś bardzo ważną uchwałę, ponieważ mimo że same uchwały nic nie dają, to jest to wielki symbol. Symbol siły króliczej. Demokratyczne partie i ja, demokratyczny władca Wielkiego Księstwa Królików, wspólnie pokazaliśmy, że żadna komunistyczna dyktatura nie będzie nas zastraszała rozwiązywaniem sojuszy. Bo przecież to nie jest atak dla nas, tylko atak dla nich, że sami odpuścili sobie tak dla nich dobry i wygodny sojusz z Wielkim Księstwem Królików. Teraz będą musieli poczuć gorycz porażki, przegrywając z potężną armią kniaziowską i zjednoczonym ludem Wielkiego Księstwa Królików. Tylko my, jako rasa królicza, musimy wspólnie się zjednoczyć, aby jeszcze bardziej pracować, zbudować wielką armię i gospodarkę.
Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program W F F R-u. Dzisiaj w naszym studiu senator Fryżo Krzyżowców. Dobry wieczór Panu. Uchwała Senatu, co dała? Uchwała z zasady nic w państwie nie zmienia, ale ta uchwała zmienia, ponieważ od tego momentu wszyscy obywatele Wielkiego Księstwa Królików powinni dbać o dobro swojego państwa, o jego jednolitość i siłę, aby w przypadku ataku trzech państw połączonych sobą jeszcze nieformalnym sojuszem komunistycznych państw, jeżeli zaatakuje Wielkie Księstwo Królików, to same tylko ono byłoby w stanie się obronić.